Oczywiście po ogromnej po prostu radości i dużym sukcesie tego serialu dziesięć lat temu, my śledziliśmy losy angielskich aktorów, którzy byli naszymi prototypami. Śledziliśmy i wiedzieliśmy o tym, że zostały napisane następne odcinki i zostały zrealizowane, więc trzymaliśmy od kilku lat kciuki za to, żeby także T V N zdecydował się zrobić dalsze odcinki. I rzeczywiście, jeżeli jak padło, słuchajcie, robimy, to był to naprawdę moment szczęścia. Nie tylko dlatego, że wracamy do historii, do, do cudownej obsady. Nie mówię tylko o aktorach, tylko o reżyserze, o operatorze, o kostiumach, charakteryzacji, czyli taka cała nasza usto-ustowa rodzina współpracowników. Ale druga rzecz taka, która się zbiegła, to znaczy ten lockdown, te, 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 te siedzenie w domu i ten brak e, w zasadzie e, planów i w ogóle jakiejkolwiek wizji na to, co się zadzieje dalej. Więc w tym momencie nagle padła informacja, słuchajcie, robimy. Nagle w miesiąc wszystko się zebrało i wyszliśmy na plan, na nasz ukochany plan, który nas przeniósł z tej pandemicznej rzeczywistości z powrotem we wspomnienia sprzed dziesięciu lat, gdzie byliśmy piękni, młodzi <laughs> i nie było jeszcze nic na temat koronawirusa. Spotkaliśmy się. Oczywiście pracujemy w pełnym obostrzeniu, e, bardzo przestrzegamy wszystkich e, zaleceń. E, My jesteśmy aktorzy traktowani zupełnie już jak święte krowy, jak gladiatorzy. Jesteśmy noszeni na rękach, wszyscy dbają i chuchają o nas, żeby się nic nie stało. Zresztą tak jak zawsze, no to też się za bardzo jakby nie zmieniło. W tym sensie, że przypuszczam, że są pewne zawody, które i tak miały bardzo wysokie standardy. No, no chyba chirurg nie jest zdziwiony jakimiś dziwnymi zaleceniami pandemicznymi, tylko zawsze sterylizował się i przychodził do operacji tak, jakby się to działo przy koronawirusie. Więc my także pracując ze sobą bardzo blisko, mając bliskość, jeżeli chodzi o charakteryzację, kostiumy, zawsze to było pilnowane, czyszczone, sterylizowane. Teraz jest to po prostu robione więcej i na pokaz, prawda, żeby wszyscy widzieli, że są zabezpieczeni, ale rzeczywiście dla, może tylko od strony produkcyjnej jest to trudniejsze, bo te, transport musi jeździć częściej, z mniejszą ilością ludzi, żeby, żeby nas chronić. Ale wróciliśmy pełni po prostu fascynacji, szczęścia i wigoru i, i realizujemy następne odcinki. Już wiem, że od września robimy następną serię, więc w ogóle jesteśmy szczęśliwi.